Nauczanie domowe. 11 lutego. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 7, wersety od 24 do 30. I Jezus udał się w okolice Tyru i Sydonu. Wstąpił do pewnego domu i chciał, żeby nikt o tym nie wiedział, lecz nie mógł pozostać w ukryciu. Wnet bowiem usłyszała o nim kobieta, której córeczka była opętana przez ducha nieczystego. Przyszła, upadła mu do nóg, a była to poganka, Syrofenicjanka rodem, i prosiła go, żeby złego ducha wyrzucił z jej córki. Odrzekł jej: pozwól wpierw nasycić się dzieciom, bo niedobrze jest wziąć chleb dzieciom i rzucić psom. Ona mu odparła: tak, panie, lecz i szczenięta pod stołem jadają z okruszyn dzieci. On jej rzekł: przez wzgląd na te słowa idź, zły duch opuścił twoją córkę. Gdy wróciła do domu, zastała dziecko leżące na łóżku, a zły duch wyszedł. W działaniu i wypowiedziach Jezusa widać wyraźnie realizację planu Bożego. Jezus przyszedł w narodzie wybranym, jako jego syn, i do narodu wybranego, aby pozbierać owce, które poginęły z domu Izraela. I potem wśród tych Izraelitów tworzy wspólnotę uczniów, którzy jako apostołowie zostają rozesłani na cały świat. Zatem ta ekonomia Boża dotyczy jednego narodu, a potem całego świata. I jest to moment właśnie realizacji tego pierwszego elementu. Zatem Jezus chce zatroszczyć się, żeby przede wszystkim wszystko w narodzie wybranym zostało uczynione i dokonane, co było konieczne, aby On sam uwierzył i stał się misjonarskim względem całego świata. I widzimy w te tryby wielkiego działania Bożego wchodzi prosta kobieta syrofenicjanka, ale widzimy, wchodzi w sposób, który bardzo odpowiada temu określeniu, że gwałtownicy Boży zdobywają Królestwo Boże, bo tak właśnie ona się zachowała. Po pierwsze widzimy, że Jezus chciał być w ukryciu, a stał się obiektem jej zainteresowania, bo postanowiła go znaleźć, postanowiła z nim porozmawiać i postanowiła wtrącić się w to Jezusowe działanie. Ale to wtrącenie się w plan Boga, w historię zbawienia było właśnie takie, że Kobieta po pierwsze przyjęła nie tylko język czy sposób wyrażania się Jezusa, ale przyjęła tę mentalność. Zgodziła się, tak, to jest dobry plan. Boży plan jest najlepszy, najwłaściwszy. I ja w tym planie, i to drugi punkt, chcę znaleźć swoje miejsce. Zatem kobieta najpierw uznała to, co Jezus mówi, przyjęła to, a potem przyjmując, mogła odnaleźć właśnie tę przestrzeń dla siebie i dla swojej córki przy okazji. Chodziło o to, żeby pomimo tego, że wydaje się to tak dalekie, jeszcze odległe, to żeby z tego uczynić dla siebie to, co najlepsze, najwłaściwsze. Ten Boży plan, aby miał również odniesienie do mnie osobiście, do mojej rodziny. I może ona być właśnie pięknym wzorem tego, że nam się wydaje czasami, że właśnie Boże działania, Boże plany są takie wielkie, takie kosmiczne i my tu tacy mali, co możemy, czy jak się tutaj odnieść, czy znaleźć, czy też w ogóle uczestniczyć w tym wszystkim, a jednak ona jest wzorem właśnie takiego mądrego podejścia, coś, co wydaje się niedostępne. Właściwie musiałaby czekać nie wiadomo jak długo na tę swoją kolejkę, na tę swoją okazję uczestnictwa w Bożych planach. A jednak ona to robi już dzisiaj, już teraz. Właśnie ta mądrość zaakceptowania planu Bożego i dopasowania się. Ona zaczyna używać tego samego języka. Jezus mówi o dzieciach i o psach. I ona podejmuje ten wątek. Tak, szczenięta jedzą z tego, co spadnie dzieciom w czasie jedzenia ze stołu. Jezus widzi, że ona rozumie, co Jezus chce powiedzieć. Ona przyjmuje to, ale równocześnie chce skorzystać na tyle, na ile może. Właśnie z obecności Jezusa. Właśnie z tych okruszyn, które spadają ze stołu. I może też być dla nas wzorem ta kobieta właśnie w tym, że korzystamy z tego, co malutkie, co takie niepozorne, co takie wydaje się no nie do końca mogące nas nasycić, mogące zaspokoić wszystkie nasze problemy, pragnienia, głody, a jednak właśnie te okruszyny wystarczą na to, aby tak się stało. I znów ta kobieta poganka jest dla nas wzorem takiego gwałtownika, który zbiera okruszki, który zbiera te małe cząsteczki.
To, co spada, to, co gdzieś dzieje się wokół, ale ona jest na to uważna i z tego właśnie korzysta. I ty możesz zrobić tak samo. Z tych małych, niepozornych wydarzeń, sytuacji, okoliczności, tych słów możesz pozbierać te okruchy Bożej łaski, po to, żeby one ciebie wypełniły, po to, żeby one tobie dały to, co jest potrzebne. Wyzwolenie. Bo to był owoc włączenia się tej kobiety i rodziny jej równocześnie w plan Boga. To było uwolnienie. To była nowa jakość życia. Ale właśnie dlatego, że ta kobieta, gwałtownik Boży, znalazła kogoś, kto plan Boży jej pokazał. Potrafiła go zaakceptować. Odkryła swoje miejsce i pozbierała okruchy tego wszystkiego, co Bóg przygotował dla nas, dla ciebie i dla mnie. Niech będzie to wezwanie, zaproszenie, zachęta, a nawet nakaz, aby tak właśnie robić. Aby z gwałtownością przychodzić do Jezusa, który jest na osobności. Kiedy adorujesz, kiedy się modlisz, kiedy nikt nie widzi, wołasz do Boga, jesteś przy Bogu. Odnajdujesz tam swoje miejsce, swoją rolę i przestrzeń, w której masz się znaleźć, tej historii zbawienia, tego Bożego działania i w końcu zbierasz właśnie to wszystko, co Bóg tobie daje, co Bóg jako pokarm zostawił na tym świecie, by rzeczywiście doświadczenie Bożej mocy również było twoim udziałem.